Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie na kanale. Filmie, który wydaje mi się być bardziej wiedzowy niżeli film w stylu co zrobić, jak robić i tak dalej z tych nowych rzeczy. Powiedzmy sobie, że po wczorajszym dniu jeszcze trochę trzeba ochłonąć, ale od razu mówię, że jeżeli ktokolwiek z was miałby dostać bana, to by już go dostał. Także ogólnie no chodzi o to, że jeżeli taki ban w ogóle miałby się na czyimś koncie pojawić, to pojawiłby się przez system Valve, od którego najprawdopodobniej dosyć prosto by się było odwołać. Przynajmniej z tego researchu, który udało mi się poczynić. Także ja już jestem akurat spokojny, ale mimo wszystko i tak była to całkiem ciekawa ewentualność. Pod koniec trochę Chińczycy zawiedli i ostatnie 8 sztuk Astralis, które kupowałem, powiedzmy, że doszły nie na czas, w ten sposób powiedzmy, ale dzisiaj będzie też ciekawy film, także od razu zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was do odwiedzenia strony Skins Monkey, gdzie się wymienia po prostu skinki na fajniejsze, lepsze, ciekawsze. Strona nie wlicza naklejek, można sobie poszukać craftów, można sobie też poszukać jakichś ciekawych floatów, jak to już niektórzy z Was wyczajali, ewentualnie patternów. No widzicie, tutaj na przykład macie takiego Ikariusa, dwa Ikariusy obok siebie, ten ma naklejki, ten nie ma i jak widzicie, te naklejki wcale w te ceny wliczane nie są. Dodatkowo 35% do doładowania, tutaj się wpisuje kod John. No i co? Szukajcie ciekawych rzeczy, zachęcam Was do wchodzenia, link w opisie. A teraz przejdźmy sobie do filmu, ponieważ zawsze mi się ogólnie tak wydawało, że na rynku Steam jest w pewnym sensie ograniczona ilość pieniędzy, nie? W sensie, że na rynku Steam powiedzmy mamy tam trochę tych pieniędzy rzeczywiście, ale powiedzmy, że ja bym w tym momencie miał, nie wiem, 20 tysięcy imperiali, nie? Załóżmy taką sytuację, że ja miał 20 tysięcy tych imperial. I te imperiale chodzą w tym momencie po 30 groszy, tak? Załóżmy, no tak jak jest. One w tym momencie chodzą po 30 groszy. Załóżmy, że ja nie mam 20 tysięcy, tylko mam jeszcze więcej. No nie wiem, załóżmy 60 tysięcy mam tych imperiali, nie? Czy coś takiego. I ja zawsze myślałem, że jeżeli ja w tym momencie wystawiłbym 60 tysięcy imperial po 20 groszy, to ja po prostu zablokuję cały rynek. Po prostu zrobię tako i zablokuję rynek. Że nagle, wiecie, ludzie będą ode mnie odkupować, ale właściwie to ja mam na tyle dużo tych naklejek, że ten rynek stanie w miejscu. I po wczorajszych wydarzeniach, szczerze mówiąc, doszło do mnie, że to jest gówno prawda. Po prostu. W pewnym sensie ja nie doceniałem Steama pod tym kątem. Załóżmy, znaczy po prostu powiem, jak było.
Była taka naklejka, ja tutaj, o w ogóle AWP Asiimov tutaj, ze Skins Banki sobie wystawiłem. Ciekawe mnie, kiedy się sprzeda, jak się sprzeda, to wam powiem. W ogóle z tymi Spinksami to jest jazda niezła, ale też nie o tym to jest film. Tu jakiś gość po prostu losowo ode mnie je wykupił po zawyżonych cenach ultra. O, z tymi Nemigami. Cena Nemigi to jest około złoty 40, nie? I ten gość, który sprzedawał te Nemigi, miał ich 6000. W momencie, kiedy supply Nemig na rynku wynosi 500. Więc kiedy ktoś zaniża cenę, to nawet nie jest 50%, to jest około 25%, to jest coś w okolicach bardziej 30% zaniżenia wartości? Nawet nie. Bardziej 20-25. W momencie, kiedy przecież jest takie zaniżenie o 25%, to z teoretycznego punktu widzenia, właśnie wychodząc z tego założenia, które było na początku tego filmu, to my tak patrzymy na to i mówimy, no raczej, kurde, on ten rynek zablokuje. No raczej taka ilość sprzedanych naklejek na strzała sprawi, że będzie w jakiś sposób zablokowany ten rynek. I szczerze, jak patrzyłem na to, jak te naklejki znikały, że się pojawiło 200 naklejek, wykupione, 200 naklejek, wykupione, 200 naklejek, wykupione, 500 naklejek, wykupione. Bo po prostu ludzie wyczuli, że tutaj można za darmo dostać pieniądze, to zdałem sobie sprawę z tego, że takie zaniżanie wartości jest dużo bardziej skomplikowanym, tak jakby... To jest dużo bardziej skomplikowane, niżeli się wydawało, że jest. Wiecie, ja często też mam coś takiego, że powiedzmy wystawiam coś o jeden grosz taniej, nie? Ale też jest coś takiego, że jak się wystawia o jeden grosz taniej, to jest zawsze ta granica, kiedy ktoś inny już jeden grosz taniej niczego nie wystawi. I też zauważyłem, że jest coś takiego, że jak coś jest wystawione za 71 groszy, to ktoś jest w stanie tego kupić 5000, ale jak jest już za 72 grosze, to ktoś nie kupi ani jednej sztuki. Jest też coś takiego na rynku Steam. Ewentualnie za 72 grosze on ci kupi, nie wiem, 200-300 sztuk, a za 71 5000. Też coś takiego działa. I to jest dla mnie mega ciekawe, bo warto na takie rzeczy zwracać uwagę przy na przykład sprzedawaniu, bo można sobie dzięki temu robić taką psychologiczną przewagę, jeżeli chodzi właśnie o sprzedawanie przedmiotów. Wiadomo, zawsze można o jeden grosz coś zaniżyć, nie? To jest jasne. Tylko że kiedy będziemy coś zaniżać jeden grosz, kiedy się dwie osoby wyprzedzają i każda będzie chciała być pierwsza, to nagle się okaże, że po 10% obie strony stracą. Więc ja tam zawsze odpuszczam sobie tego typu wyścigi, bo ja wiem, że ich się nie da wygrać. W sensie można najwyżej, jeszcze istnieje coś takiego na rynku Steam, jak takie bejtowanie, jak z kimś się przebijacie, nie? Powiedzmy, ty wiesz, że coś jest warte 100 zł i ktoś inny wie, że to jest warte 100 zł. I on to wystawia za stówę i ty też to wystawiasz za 100. Ale on to wystawia o jeden grosz taniej od ciebie i ty wtedy zjeżdżasz na przykład o 5 zł i zobaczysz, czy on też za tobą zjedzie. I jeżeli on za tobą zjeżdża też 5 zł, to powiedzmy lowballujesz cenę strasznie, na przykład 80, liczysz, że nikt tego od ciebie nie odkupi i jak ten gość zlowballuje jeszcze twoją cenę, to odkupujesz od niego i wystawiasz dwie. Jest też takie coś, ale to już jest powiedzmy bardzo ryzykowna sprawa i no na czymś takim to żeby to odkryć, że tak jest, musiałem stówkę zapłacić, a też widziałem takie manewry na rynku Steam. Chociaż z perspektywy czasu, jak patrzę na <laughs> te 100 zł, to było w sumie warto, żeby się czegoś takiego dowiedzieć, bo w zasadzie nie wiem, czy wy też tak uważacie, ale ja trochę patrzę na te wszystkie hobbity i tak dalej, na te wszystkie sprawy, jak na przykład teraz te wykupienie Nemig, czy sprzedawanie tych Astralis. Trochę mnie to nie obchodzi, jaki będzie z tego wynik tak jakby nominalny, nie? W sensie, co mnie to... Ja wiem, że nieważne, czy ja dzisiaj będę miał to 500 zł więcej, czy będę miał to 500 zł mniej na koncie. Ja tak jakby jakieś środki tak będę miał. A to, ile ja dostanę wiedzy przez to, że takie Nemigi zostaną kupione, że ja zobaczę, co się z nimi będzie dalej działo, że ja zobaczę, czy na przykład ten gość wyznaczy jakiś trend, wystawiając te Nemigi, czy na przykład to jest tak, że jakiś jeden gość zrobił jakąś głupotę. To powiedzmy sobie, że to jest wiedza, która w przyszłości chociaż raz się może przydać, żeby zarobić więcej, niżeli dzisiaj na tym stracę. Nawet jeżeli ja nie stracę, to wiecie, dzisiaj mi się udało, bo miałem farta, bo coś testowałem, powiedzmy, nie wiem, no ja wrzuciłem w te Nemigi akurat 1000 zł, nie? To akurat miałem farta, wrzuciłem 1000 zł i mi wyszło, tak jak mogło wyjść. Pewnie w najgorszym możliwym scenariuszu straciłbym z tego z dwie stówy, czy coś takiego. To jest tak najgorzej, jakby się w ogóle mogło wydarzyć. I tak właściwie to ta sytuacja na dłuższą metę to są dla mnie same plusy. Taka jest prawda. Także to ja o to apeluję, bo możecie obserwować moje ruchy i właściwie one po to są. Bo ja bardzo często robię ruchy, które mają sprawdzić, co się wydarzy po zachowaniu Y na rynku Steam. Co się wydarzy, jeżeli ja coś zrobię.
I takie projekty ja chcę dla was robić po prostu, bo wtedy wy nie musicie wydawać 1000 zł, żeby sprawdzić, co się stanie, jak wydacie na coś 1000 zł. Ja to mogę po prostu pokazać. Także też przy okazji chciałbym podziękować wspierającym za to, że dzięki wam mogę takie rzeczy robić i przy okazji też często robię je dla was, no bo dajecie mi pieniądze, a ja pieniędzy właściwie nie jem tych z YouTube'a, tylko reinwestuję je dalej w kanał. Taki jest przynajmniej cel, żeby tak to wszystko szło. Także myślę, że jeszcze dużo takich rzeczy odkryjemy na rynku Steam. To jest kolejna. W momencie, kiedy już myślałem, że niewiele się da odkryć, to ten rynek dalej mnie zaskakuje. Ale ja jednak wiem, że tu jeszcze dużo jest rzeczy do zrozumienia, że jeszcze przed nami że ja jestem dopiero na początku gdzieś tam, w sensie tego, co się da jeszcze odkryć o tym rynku. I wydaje mi się, że z czasem, ja czuję, że z każdym dniem jestem coraz mądrzejszy na nim, tak naprawdę, bo z każdym dniem coś się dzieje, z każdym dniem coś obserwuję. No przecież 2 miesiące temu bym nie pomyślał w ogóle o tym, że dałoby się sprzedać Spinxa po 4 razy więcej niż rynkowa cena. Ten Spinx kosztuje 10 groszy, ja go sprzedałem za 40. Po prostu dobrze się wstrzeliłem w kolejkę. To jest w ogóle, wiecie, dla mnie majstersztyk jakiś, że tak się w ogóle da i dopiero teraz się o tym dowiedziałem. Tak to w ogóle bym nigdy o tym nie pomyślał. Więc jakby to powiedzieć, ja się uczę dalej. Dużo jest rzeczy jeszcze do odkrycia i to jest kolejna z nich. Kolejna cegiełka, którą dokładamy do tego domu, że po prostu to, że coś jest duże w proporcji do supply'u, to nie znaczy, że cena jest odpowiednia do stałej ceny. Także co? Mam nadzieję, że przed nami, mówię, jeszcze więcej odkryć. Mam nadzieję, że na tym nie poprzestaniemy. I zupełnie szczerze, mam nadzieję, że odkrywając ten rynek, stracę plus nieskończoność pieniędzy. Każdą kwotę jestem w stanie wrzucić w to, żeby się dowiedzieć czegoś nowego. Oczywiście, jeżeli to będzie warte, bo nie będę wrzucał 10 tysięcy po to, żeby się dowiedzieć, jak je szybko stracić, ale chcę testować dalej ten rynek po prostu. Chcę zobaczyć, co się będzie kiedy działo. Także od razu jeszcze mówię, że jeżeli chcecie wspomóc <laughs> moje działanie, to możecie tego wspierającego sobie nabyć, bo tam przecież też filmy są wszelako pojęte. Na przykład z Astralis był film 29 stycznia. Co się dzieje z Astralis? Było, także można było wszystko przewidzieć. Więc co? Trzymajcie się i hej, niech Nemiga będzie z wami. A ten gość w ogóle zrobił opening za ten hajs Dynamic.